Legia Warszawa jest jedyną drużyną, która w tym sezonie europejskich pucharów nie straciła ani jednej bramki. Pytanie, czy po jutrzejszym meczu ten tytuł utrzyma. Na pewno trzymamy kciuki za warszawską drużynę, ale rywal będzie wymagający, który punktuje może nie aż tak fenomenalnie w Lidze Konferencji jak Legia Warszawa, ale też bardzo dobrze. Lugano, bo o tej drużynie mówimy, wygrało 3 spotkania i przegrało tylko jeden mecz. 4-1 z Baczką Topola, czyli drużyną, z którą z kolei Legia Warszawa wygrała 3-0. Czy możemy być więc optymistami? Mamy na pewno ku temu powody, ale wracając jeszcze do Lugano, to w lidze szwajcarskiej są na pierwszym miejscu, a za plecami mają m.in. drużynę z Bazylei. Legia Lugano już jutro o 18:45. Czyste konto, kolejne zwycięstwo i 3 punkty to plan idealny i tego się trzymajmy.